Dzień dobry, witam serdecznie. Kukuła Wojciech w studiu Cartrack Polska, razem ze mną Przemysław Poszwa, jak sam o sobie mówi, inżynier naukowiec, który wspiera firmy na drodze do zielonej transformacji, zajmuje się, jak to nazywa, mierzalną stroną ekologii, a do tego od lat prowadzi bloga edukującego ekologicznie kropka com. Będziemy rozmawiali właśnie o tej mierzalnej stronie ekologii. Przemku, dzień dobry, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, witam się Wojtku, witam Państwa.
Zaczniemy od takiego konkretu, od którym zaczęliśmy naszą korespondencję, od tematu troszeczkę kontrowersyjnego, bo zastanawialiśmy się, czy w ogóle go poruszać. Natomiast zaczniemy od greenwashingu. Jak rozróżnić właśnie greenwashing od tej mierzalnej strony ekologicznej, od tej mierzalnej strony działań proekologicznych, którymi się ty zajmujesz, kiedy biznes faktycznie chce się zaangażować w zmianę procesów i działań na rzecz klimatu, kiedy jest to po prostu taki element sprytnie zaprojektowanej linii komunikacyjnej, że tak to delikatnie nazwijmy.
Generalnie greenwashing to jest nic innego jak zazielenianie przedsiębiorstw, czyli pokazywanie klientom, że są podejmowane działania prośrodowiskowe, że produkty, które są dostarczane na rynek, są dobre dla środowiska, co często nie ma zwyczajnie pokrycia. Także jeżeli chodzi o zazielenienie przedsiębiorstw, praktyk jest generalnie dużo. Polegają one przede wszystkim na tym, że przypisuje się produktom prośrodowiskowe właściwości, których tak naprawdę produkt może nie mieć, tudzież nie został ten pozytywny wpływ na środowisko w żadnym stopniu udowodniony. Przykładem takiej cechy jest naturalność produktu, czy też biodegradowalność, ponieważ niejednokrotnie może się okazać, że produkt biodegradowalny będzie bardziej szkodził środowisku niż mu pomaga. Także nawet Unia Europejska od lat stara się z tym walczyć. Pojawiają się pewne zapisy, które mają chronić konsumentów przed nie tyle okłamywaniem, co wprowadzaniem w błąd konsumentów. Przykładem teraz ostatnio podjętych działań jest porozumienie Parlamentu Europejskiego wraz z Komisją Europejską dotyczące rozszerzenia de facto tak zwanej, nazwijmy to, złej komunikacji, ponieważ firmy powinny zaniechać pisania informacji, że coś jest dobre dla środowiska bez bardzo mocno udokumentowanych działań. Znaczy, że trzeba przeprowadzić bardzo złożone obliczenia, żeby udowodnić, że dany produkt naprawdę jest dobry dla środowiska. Tak samo pisanie o biodegradowalności czy o innych aspektach prośrodowiskowych będzie teraz piętnowane przez Unię Europejską. Co więcej, jeżeli to porozumienie dojdzie do skutku, co ma się wydarzyć w ciągu najbliższych dwóch lat, to myślę, że komunikacja marketingowa firm znacząco się zmieni. Pewien orel zostanie wytrącony z ich dłoni i teraz, żeby napisać, że coś jest dobre dla środowiska, na pewno trzeba będzie poświęcić dużo pracy, żeby to udowodnić. Oczywiście nie jest to, że się nie da tego zrobić, ponieważ zielona komunikacja jest tematem bardzo szerokim i możemy na różny sposób komunikować swoje działania prośrodowiskowe. Niemniej myślę, że obraz bardzo mocno się zmieni.
Przemku, wspomniałeś o greenwashingu, o takim zjawisku, które jest dosyć mocno wyczuwalne wśród wielu firm i może budzić pewne kontrowersje. Natomiast powiedz, co firmy powinny zrobić, aby nie narazić się o bycie posądzonymi o greenwashing. Czy tego typu działania są zawsze intencjonalne, czy może wynikają czasem z czegoś innego?
W mojej ocenie część działań niekoniecznie wynika z tego, że firmy chcą źle. Prawda jest taka, że za komunikację odpowiadają zazwyczaj działy marketingu i działy marketingu zazwyczaj nie posiadają wiedzy inżynierskiej, nie posiadają wiedzy środowiskowej i nie są w stanie prawidłowo zinterpretować pewnych kwestii, w jaki sposób firma oddziałuje na środowisko. I teraz, rozmawiając z klientami, widzę, że czasem ta komunikacja wynika po prostu z niewiedzy, z tego, że dział niekoniecznie chciał zrobić źle, ale jeżeli od lat w Polsce się powtarza, bo ktoś wymyślił sobie, że coś, co jest biodegradowalne, jest ekologiczne i teraz firma robi wszystko, żeby stosować rzeczy biodegradowalne, no to mamy tutaj pewien problem, no bo skąd ta osoba z działu marketingu ma to wyczytać, jak nie z internetu? Skoro sto razy ktoś to powtórzył, no to znaczy, że to musi być pewnie prawda. I teraz, żeby uniknąć tego typu problemów, osobiście sugerowałbym zaniechanie komunikowania, że coś jest ekologiczne, dobre dla środowiska, zrównoważone i tak dalej, tylko próbowałbym faktycznie przełożyć to na liczby. Jeżeli wiemy, że coś jest dobre dla środowiska, no to zastanówmy się, czy ja jestem w stanie pokazać liczby, które potwierdzają moje stwierdzenie. Jeżeli nie, to może muszę po prostu spróbować coś policzyć, że może spróbować czegoś poszukać, może ktoś coś wie na dany temat w organizacji i jest w stanie mi coś podpowiedzieć. Oczywiście nie jest to wcale proste i szybkie, bo sam jak współpracuję z klientami, czy to w obszarze zielonej komunikacji, czy to w obszarze liczenia śladu węglowego organizacji czy produktów, widzę, że dostęp do danych jest czasem bardzo utrudniony, bo pewne informacje wiedzą pojedyncze osoby w firmie i one nie zawsze mają czas, bo mają swoje inne obowiązki, czas się tymi informacjami zwyczajnie dzielić. Dlatego, żeby uniknąć narażenia na greenwashing, sugerowałbym po prostu przed wypuszczeniem jakiejś informacji w obieg, w świat, zweryfikować, czy to, co ja powiedziałem, na pewno jest dobre dla środowiska. Czy na pewno mam sto procent pewności, że to jest dobre? Jeżeli nie wiem lub nie mam tej pewności, nie znalazłem żadnej informacji prócz ogólnych haseł, to lepiej tego zwyczajnie zaniechać.
Ale to poruszasz niezwykle istotnej kwestii, bo tak jak też rozmawialiśmy jednokrotnie, żeby czymś dobrze zarządzać, w tym przypadku zmniejszeniem oddziaływania na środowisko, no to trzeba to umieć policzyć, bo tylko w ten sposób jest to zarządzalne.
Dokładnie.
Operowanie ogólnymi stwierdzeniami i deklaracje niepoparte faktami, liczbami, danymi realnymi, faktycznymi po prostu tracą jak najbardziej sens.
Dokładnie tak. Dlatego, tak jak powiedziałeś, żyjemy w czasach kolejnej rewolucji przemysłowej, którą rewolucją jest dostęp do informacji i po prostu musimy jej poszukać i mądrze z niej skorzystać, bo jestem pewien, że w wielu miejscach ona jest, tylko po prostu nikt nie pomyślał nad tym, żeby się po nią schylić.
Przemku, to wspomniałeś o tym, że greenwashing jest, tak ja to przynajmniej odebrałem, zjawiskiem dosyć mocno powszechnym, na który Unia Europejska już od dawna zwraca uwagę i stara się z nim walczyć. To teraz troszeczkę prowadzi mnie to do pytania, czy my, jako klienci, konsumenci, odbiorcy końcowi produktów, usług, firm, które deklarują, że ich procesy produkcyjne, że ich produkty są ekologiczne, czy zwracamy na to większą uwagę, czy przykładamy coraz więcej wagi do tego, żeby wybierać produkty ekologiczne? Albo obrócę troszeczkę to pytanie, czy pokazywanie, że produkt, usługa jest bardziej ekologiczny, wpływa na to, że dany biznes czy dany produkt, usługa po prostu sprzedają się lepiej? Czy są w ogóle na to jakiekolwiek badania, wskaźniki, czy coś takiego istnieje?
To powiem tak, generalnie z badaniami się nie zapoznałem, nie znalazłem tego typu badań. Na pewno jest wiele badań pokazujących, że świadomość środowiskowa konsumentów rośnie. W związku z czym można zakładać, że faktycznie zielony marketing powinien się lepiej zwracać niż jego zaniechanie. Tylko teraz tak, w mojej ocenie należałoby zastanowić się, do kogo kierowany jest dany produkt. Jeżeli dany produkt jest kierowany do mieszkańców aglomeracji miejskich, do pracowników korporacji, czyli po prostu ludzi o wyższym, nazwijmy to, kapitale, to tam ta świadomość jest zwyczajnie większa. Tam ludzie są w stanie wyłożyć większe pieniądze na to, żeby produkt był bardziej prośrodowiskowy. Niemniej należy pamiętać, że świat to nie tylko mieszkańcy miast i nie tylko osoby pracujące w korporacjach i może się okazać, że jeżeli spojrzymy szerzej na cały przekrój społeczeństwa, to w różnych miejscach nie musi to być taki dobry wzrost inwestycji. Należy jednak pamiętać, że mówimy tutaj o zyskach krótkoterminowych, ponieważ długoterminowo, o czym będziemy pewnie mówili później, jeżeli warunki życia na naszej planecie się pogorszą, to de facto to i tak uderzy bezpośrednio prędzej czy później w nas samych, na firmy czy też w konsumentów, więc myślę, że działania prośrodowiskowe, dobrze dobrane do danej grupy odbiorców, myślę, że na pewno są cenne. Tylko tutaj ważna jest też autentyczność firm, bo jeżeli firma będzie mówiła, że z jednej strony ma zielone produkty, a z drugiej strony będzie działała negatywnie na środowisko. Jedna z firm deklarowała, że jeden z ich produktów jest całkowicie neutralny klimatycznie. Raz, że Unia będzie walczyła z tego typu stwierdzeniami, a dwa, że w jednym wymiarze tak, ale to, że do wyprodukowania tego wyrobu konieczne było przywiezienie surowców z całego globu, musiało one doprowadzić de facto do degradacji puszczy czy różnych innych terenów zielonych. Też tutaj dochodzą aspekty społeczne. Niejednokrotnie surowce niezbędne do wyprodukowania danego produktu mogą pochodzić z terenów biednych, gdzie praca dzieci na przykład jest na porządku dziennym. I okej, faktycznie z jednej strony tutaj jest zielono, ale jak się spojrzy całościowo, jest wiele innych aspektów, na które należy zwrócić uwagę. I teraz, jeżeli my komunikujemy tego typu działania, to musimy mieć świadomość, że ludzie też są wyczuleni, kiedy ktoś chce nam coś sprzedać. I jeżeli nie będziemy spójni w całości z naszymi działaniami, to też może zostać to wychwycone.
Tutaj dopowiem jeszcze, że należy patrzeć tutaj szerzej, nie tylko na konsumentów, jako odbiorców końcowych, ponieważ dzisiaj biznes również na to patrzy. Oczywiście niekoniecznie muszą na to patrzeć przedstawiciele M S P, firm poniżej dziesięciu pracowników, ponieważ tam mamy szereg innych problemów na porządku dziennym. Niemniej większe organizacje czy też korporacje zwracają na to całkiem dużą uwagę. Jeżeli mówimy już o korporacjach, szczególnie koncernach zachodnich, a trzeba pamiętać, że Polska jest też silnym eksporterem, szczególnie do Niemiec czy też na zachód Europy. Tam ta świadomość ekologiczna jest dużo większa niż w Polsce i niejednokrotnie dostawcy w Polsce są odpytywani na temat oddziaływania na środowisko produktu, ponieważ część firm chce to robić, część firm jest zobligowana swoimi regulacjami, czy to wewnętrznymi, czy zewnętrznymi, żeby badać swój łańcuch dostaw i tego typu pytania się pojawiają. Co jest ważne, w związku z czym tutaj w przypadku konsumentów to zależy, jakie są to działania prośrodowiskowe, jaki jest rodzaj komunikacji do różnych grup, więc tutaj na pewno korzyści będą, tylko trzeba to dostosować odpowiednio do danej grupy. Patrząc szerzej, to jeżeli naszymi klientami są inne firmy, inne podmioty, to w przypadku większych firm na pewno ten nurt jest coraz silniejszy. Częściowo jest on wymuszony postawami kontrahentów zachodnich, ale nie tylko, bo też mam wiele firm, które po prostu chcą coś dobrego zrobić dla środowiska, tylko po prostu nie wiedzą jak. I w obszarze B dwa B i jak najbardziej działania prośrodowiskowe myślę, że się będą zwracać nie tylko dlatego, że dzięki temu nasz produkt będzie lepiej postrzegany, tylko za chwilę dojdzie do sytuacji, w której nasz produkt nie będzie wykluczany, ponieważ są firmy, które jeżeli zakładają sobie, że w ciągu kilku lat będą redukowały swoje emisje w tak zwanym zakresie trzecim, czyli tym sięgającym do łańcucha dostaw, jeżeli one zakładają sobie tam redukcję na poziomie kilkudziesięciu procent, to nagle się okaże, że te najbardziej nieekologiczne firmy, najbardziej energochłonna czy najbardziej szkodliwa produkcja po prostu będzie wycinana z łańcucha dostaw, ponieważ te firmy będą chciały być bardziej zielone. Więc jest to szersze zagadnienie, jeżeli spojrzymy tutaj na odbiorców nie tylko jako klientów w sklepach.
Przemku, mówiłeś wcześniej na temat kwestii związanych z zaangażowaniem klientów czy z podejmowaniem decyzji zakupowych przez klientów w związku z deklaracjami dotyczącymi pewnych proekologicznych działań firm związanych z ich produktami, usługami. Natomiast czy ekologia może się opłacać finansowo po prostu jakoś inaczej niż tylko deklarowanie, że produkt jest ekologiczny i tym samym kuszenie konsumentów do jego zakupu?
Oczywiście i według mnie ta druga strona ekologii w firmie jest dużo ważniejsza, ma dużo większy wpływ na środowisko, ale firmy całkowicie o tym zapominają i w ogóle o tym nie myślą. Mianowicie o co chodzi? Jest to nic innego jak optymalizacja własnego biznesu. W momencie, kiedy nie musimy zapłacić za kolejną megawattogodzinę, w momencie, kiedy nie musimy zapłacić za kolejny metr sześcienny gazu ziemnego, gigajoule energii cieplnej, czy nie musimy kupić dodatkowych dziesięć procent surowców, bo po prostu mamy zoptymalizowany proces, nie musimy mieć opakowań jednorazowych, bo mamy opakowania zwrotne, czy wdrażamy szereg innych rozwiązań, to nagle się okazuje, że poprawia się nie tyle bilans środowiskowy, no bo skoro na przykład nie musimy wytworzyć danej energii, nie musimy wydobyć danego surowca z gleby, nie musimy ściąć kolejnego drzewa, żeby opakować nasz produkt, to nagle się okazuje, że to również ma bezpośrednie przełożenie na kwestie ekonomiczne. Wiele firm realizuje świetne działania prośrodowiskowe, jeżeli chodzi o właśnie optymalizację produkcji, ale w ogóle nie ma tej świadomości, jak wiele dobrego zrobiła. Oczywiście tutaj nie będziemy się zastanawiać nad tym, czy powodem dla podjęcia działań była troska o środowisko, czy była chęć optymalizacji zysków. Nie zmienia to faktu, że było to działanie, które w konsekwencji tą korzyść środowiskową przyniosło. Tylko po prostu my o tym zazwyczaj nie mówimy. Wasza firma jest również idealnym przykładem, ponieważ wy optymalizujecie wykorzystanie floty. I teraz, jeżeli możemy daną flotę lepiej wykorzystać, no to automatycznie redukujemy koszty. Poprawiamy jednocześnie wynik środowiskowy, ponieważ emitujemy mniej gazów cieplarnianych, mniej tlenków azotu, mamy mniejsze zużycie podzespołów i tym samym ten wynik środowiskowy jest zwyczajnie lepszy. Nie zawsze tutaj chodzi o to, żeby mówić, że my jesteśmy zieloną firmą i działamy na rzecz środowiska, ale czasem warto pokazać, że słuchajcie, miałem nawet takiego klienta, który narzekał, że przecież oni przez ostatnie dziesięć lat wymienili tyle maszyn, żeby zmniejszyli bardzo mocno zużycie energii elektrycznej, dzięki czemu ich produkcja jest naprawdę na tip-top i co oni teraz mają dalej robić? Więc ja im odpowiadam, to jest właśnie coś, czym powinniście się chwalić. To, że zrobiliście to wcześniej, to chwała wam za to, bo dzięki temu ileś set czy tysięcy ton dwutlenku węgla nie zostało wyemitowane do atmosfery, ponieważ wy, nieważne z jakiego powodu, te działania podjęliście. Warto powiedzieć o tym, że to zrobiliście. Niekoniecznie musicie mówić, że dbacie o środowisko, dlatego to zrobiliście, ale zakomunikowanie tego, że nasza firma zredukowała zużycie energii o tyle i tyle w tych i w tych latach, jest jak najbardziej poprawne. Osoby, które zajmują się środowiskiem, potrafią sobie wyobrazić, co to może przynieść, jakie to może przynieść korzyści środowiskowe. Oczywiście możecie to również przeliczyć na ekwiwalent dwutlenku węgla. Nic nie stoi na przeszkodzie. Kwestia tylko tego, żeby to prawidłowo wyliczyć i nazwać.
Przemku, bardzo serdecznie Ci dziękuję za tą potężną pigułkę wiedzy, informacji, konkretnych wskazówek, które na pewno się przydadzą nie tylko osobom, które zarządzają flotą, natomiast wszystkim przedsiębiorcom, osobom, które na co dzień również związane są z raportowaniem działań pozabiznesowych. Bardzo serdecznie Ci dziękuję.